To chcielibyśmy jeszcze przejść do ostatniego bloku pytań. To będą pytania, które dotyczą właśnie osoby pana profesora, także jeżeli chodzi o pańską działalność polityczną. Chciałem powrócić do roku 2005, kiedy w wyborach parlamentarnych w tym roku kandydował pan profesor do Sejmu z list Platformy Janusza Korwin-Mikkego.
Tak.
Chciałbym zapytać, co skłoniło pana profesora tak do samego kandydowania, jak i do kandydowania akurat z list tej właśnie partii.
Skłoniło mnie przede wszystkim przecenienie Janusza Korwina-Mikkego. Bo on tu kiedyś przyszedł do mnie, tu siedział w tym fotelu, zadzwonił przedtem, przyszedł do mnie. Ja go przedtem już znałem, jeszcze go znałem z seminarium Suszki zresztą. I mówi, że oni chcieliby zgłosić mnie do Senatu. Ja mówię, panie Mikke, ja uważam, że to nie ma żadnych szans. Ale mówi, my chcemy się tam z jakimiś innymi zblokować i to mogłoby mieć jakieś szanse. A mi się wydawało, że wtedy, to były wybory, chodziło o to, żeby tam lewacy nie doszli do władzy, że warto by lewą stronę, prawą stronę tej polityczną wesprzeć. I sobie pomyślałem tak. Ja wtedy byłem dosyć często, występowałem w telewizji, więc byłem taką tutaj trochę osobą znaną i spotykałem się często z jakimiś wyrazami solidarności z moimi poglądami. I sobie pomyślałem tak, jeżeli Mikke nie chce w tej swojej tam Unii Polityki Realnej, którą uważam za Unię Polityki Nierealnej, ale jeżeli on tam chce się z jakimiś innymi, on tam mi mówi, już nie pamiętam z kim, ale jakimiś kilkoma innymi, chciał się tam blokować. Mówię sobie, jeżeli oni chcą się blokować, a po drugie ja mam występować do Senatu, to znaczy wtedy występuję nie jako z listy partyjnej, tylko indywidualnie jako ja, Wolniewicz niby, więc ludzie głosują wtedy nie na listę, tylko na mnie, to państwo wiedzą. To sobie myślałem, to ja mam pewną szansę i dla prawej strony politycznej może byłoby dobrze, żebym się w Senacie znalazł. I z tego względu się zgodziłem. Tymczasem potem Mikke Mówi, że drugi raz przychodzi do mnie i mówi, że on jednak chciałby mnie zgłosić na listę do Sejmu. Bo Senat to właśnie nie ma nic do gadania. Ja mówię, panie Mikke, ale moim zdaniem to pan wtedy nie wykorzysta tego atutu, jakim jest pewna moja taka popularność wśród słuchaczy telewizji. On mówi, nie, mówi, on tak sobie to skalkulował i on tak mówi. Ja mówię, proszę pana, pan jest działaczem politycznym, ja nie jestem. Rozumiem, że pan wie, co pan mówi i się wobec tego zgoda, żeby pan mnie tam na tą listę do Sejmu. I tak się na tej liście do Sejmu znalazłem. I oczywiście tam w swoim tym okręgu miałem pierwsze miejsce, największą ilość głosów dostałem, ale to oczywiście nie wystarczyło dla całej partii, naturalnie. I okazuje się, ja wierzyłem, że Mikke wie, co mówi, a on nie wiedział, co on mówi. Albo może miał jakieś inne kalkulacje. Także powiedziałbym, niepotrzebnie się wtedy fatygowałem. O.
Ostatnie pytanie zostało. Pan profesor powiedział parę minut temu, że niewiele jakby ma wspólnego z dzisiejszą komputeryzacją, z internetem, ale jakiś czas temu w ramach, jak to pan sam profesor określił, eksperymentu, utworzył pan w internecie swoją autorską stronę internetową, gdzie można było panu zadawać pytania rzeczowe w treści, a przyzwoite w formie, jak to było tam napisane.
Tak.
Kilka lat temu ta strona zakończyła swoje istnienie. Chciałem się zapytać, co było tego przyczyną i tak.
Tego zakończenia? Proszę pana, po pierwsze to ja oczywiście nie robiłem tego, to ktoś dla mnie to tam załatwiał w internecie i także ja tu sam z techniką nie miałem nic wspólnego. A potem przyczyna była bardzo prozaiczna, proszę pana. Bo to była taka strona otwarta, gdzie mogli tam różni ludzie swoje pytania zadawać. I tu mają Państwo przykład tej dwuznaczności internetu. Znalazł się od razu naturalnie jakiś cwaniak, który wiedząc, że moja strona jest czytana, zaczął niby w formie list pytań do mnie na jakieś tam 10 stron swoje elaboraty na tym publikować. No więc ja wtedy powiedziałem, no to napisałem zresztą i to w internecie było, że z takiego powodu, no niestety widzę się zmuszony sprawę zamknąć, no bo przecież nie będę innym służył za trampolinę reklamową, czy nie?
To dziękuję panu.
Tak?
Dziękuję bardzo. Tak, dziękujemy za wywiad.
Bardzo dziękuję za
No to dziękuję ja panom.
Wszystkiego jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie.